Musisz się prosić o seks. A?
Kochanie, proszę. Dzisiaj chociaż te 4 minuty, na co ci szkodzi, kurwa? Dziś nie, bo mamy M jak miłość. To po będzie za późno. To przed, przed jeszcze dzieci nie śpią. Ja pierdolę.
Jak już się doprosisz, to wiesz, ona jak wąż w terrarium, kurwa, musi mieć odpowiednią temperaturę.
Zamknij okno, bo będzie przewiew, miech korzonki jebnie, kurwa. A, łóżko przygotuj. No przecież jest nowa pościel z fetką, upierdolimy całą. Weź tą starą narzutę tam połóż.
Jeszcze brakuje, żebyś worek taki zakładał na miejscu zbrodni, kurwa. Już się nie ujebała, nowa pościel z fetką. Więcej przygotowań niż zabawy, kurwa.
Idź zobacz, czy dzieciaki śpią. Idź tam, zobacz, czy śpią. No idziesz. I męczysz go, żeby nie opadł, kurwa. Chyba śpią. Zaśpiewaj im coś, zobacz, czy reagują. Kotki małe dwa. Śpią.